Cześć! Dzisiaj na serwisie mamy model Himoto. Model, który w naszych toruńskich rajdach był też jednym z popularniejszych samochodów na odcinkach specjalnych. Od TT-ki popularnej właśnie w tamtych czasach TT-ki różni się tym, że po pierwsze jest szerszy, bardziej jest zrobiony jako kopia modeli HPI, czyli te karoserie, które pasowały na przykład na modele tamijowskie o szerokości 190 mm. Tutaj już niestety to się nie mieściło i zawsze te koła potem wystawały. Natomiast był to jeden z najbardziej popularnych modeli. Przewaga technologiczna, na to może zwróćmy uwagę, czyli olejowe amortyzatory, oczywiście napęd na 4 koła, po drugie dyferencjały już tam mogliśmy sobie szperować, nie szperować. Według opinii chłopaków, którzy tymi samochodami jeździli, bardzo łatwy w serwisowaniu. Ja przyznaję się szczerze, jak miałem możliwość zaprzyjaźniania się albo poznania tej marki, to niestety się nie dogadaliśmy i chyba się nie zakochaliśmy w sobie. Zaczynałem branżę eventową, zaczynałem zabawy modelami właśnie na eventach. Pan, który mi to sprzedawał, powiedział, że to będzie faktycznie fajny, fajny samochód. No i po wyjęciu świeżego auta z pudełka już nie chciał skręcać, a na evencie się spalił. Po drugie, wymiana zębatek, gdzie chłopacy zawsze twierdzili, że to jest łatwe. Ja jakoś, kurczę, nie dałem rady. Wkładanie śrubokręta tam pod wahacz, żeby dojść do śruby drugiej, która mocuje silnik, no mi się jakoś tak nie udawało, nie uznawałem tego za taki fajny, szybki, łatwy. Chłopacy, którzy tym jeździli, twierdzili, że ten samochód się bardzo szybko serwisuje. Plus na pewno Himoto jest taki, że po pierwsze oczywiście mamy dostępność fajnej części zamienne, ale sama konstrukcja, sama płyta, czy to będzie samochód osobowy, czy samochód offroadowy, jest wykorzystywana ta sama. One się potem różnią oczywiście niuansami w zależności od samochodu, czyli wahaczami, kołami, amortyzatorami, natomiast większość, jakby sam zamysł i większość rozwiązań jest identyczna. Taki samochód do nas trafił, już oczywiście nie oryginalny, no bo <laughs> ciężko pewnie w dzisiejszych czasach szukać oryginalnych samochodów tak zachowanych. Karoseria HPI BMW wylądowała na tym samochodzie, koła jak widzicie jakieś od Subaru na pirelkach. Natomiast z czym jest problem? Problem się pojawi z takim, że no, samochód ma trochę lat, ale aparatura ma drugie 100 lat. To jest HSP aparatura na kwarcach, kochani, na kwarcach 27,195, więc kolejna historia. Tak wygląda antenka od tej aparatury. No i prawdopodobnie chyba się jednak już tutaj nie da nic uratować. Ja przynajmniej nie mam części muzealnych i części historycznych, więc nie dam rady tutaj nic zmajstrować. Samochód z potężną jakimś tu wyświetlaczem, informacjami, co on tutaj jeszcze może robić, więc aparatura nawet sama w sobie jest ciekawa i widzę, dużo rozwiązań już ma. No ale to są te lata, lata naszej młodości, mojej młodości, więc dzisiaj już nikt z tych aparatur tego typu kwarcowych nie wykorzystuje. No więc co? A, jeszcze jedna taka ciekawostka, 8 baterii trzeba byłoby załadować, żeby to w ogóle chodziło.
No więc przekonaliśmy klienta, że warto zainwestować już w nowocześniejsze rozwiązania, czyli aparaturę 2,4 GHz. Jedna z najtańszych rozwiązań, tak żeby no, klient nie szedł w budżety i w koszty. Spektrum STX trójka, czyli trójka, trzykanałowa, już oczywiście w technologii 2,4 GHz. Pozwolę sobie ją wyjąć, ponieważ będziemy ją montować klientowi do samochodu. Proszę. Tak wygląda aparatura Spektrum STX trójka, koszt około 200 zł z odbiornikiem. Zobaczcie sobie jeszcze tylko jak w międzyczasie jak wygląda HPI. Nie HPI, przepraszam, Himoto, tak jak za dużo tych marek na H. Himoto, HSP, HPI. Tak wygląda ten samochód. Aluminiowy wał napędowy. Solidna konstrukcja. Proszę, to też w stosunku do TT-02, TT-01, regulowane już kąty. Możemy sobie tak samo drążki kierownicze, tak samo możemy sobie układ, geometrię, przepraszam, kół ustawiać po swojemu, więc to też był duży plus tego samochodu w stosunku właśnie do TT-ki, która no nie oferowała takich bajerów i takich technologii, więc tutaj każdy modelarz mógł zrobić po swojemu. Dyferencjał już tutaj czuć, że trochę chyba miał iść boczkiem ten samochód, bo przód jest bardziej rozpuszczony, odpuszczony, luźny, luźno się kręcą, a tutaj naprawdę robi się sztywno. Z tego co pamiętam też swego czasu są opcje, zwłaszcza chyba do przodu, dyferencjału jednokierunkowego, tak, żeby ten samochód właśnie bardziej przystosować do driftu. Też były tak, takie specyfikacje. Są olejowe amorki, proszę bardzo. Więc mówię, on fajnie wygląda technologicznie, natomiast no jeździć to tak jak wiadomo, no różnie, nie? Chciał albo nie chciał. Dla mnie też pamiętam, słabą stroną był servo saver, on jest jakoś tu skręcany, ściskany, ale pamiętam, że model, który już wyjąłem wtedy z pudełka, fakt Monster Truck, no to serwo pracowało, koła nie chciały zupełnie skręcać, on ciągle się tam wysuwał z takiego swojego leżaczka. Nie dawałem rady jakoś go to ogarnąć, no nie chciałem tego sklejać, cyjanoakrylem można by było, no wtedy pewnie pierwszy strzał i by w ogóle wszystko poszło. Więc ja tego nie robiłem. No ale zabierzamy się za wymianę to, co nas prosił klient, czyli aparatury.
No i co? Mamy odbiornik nowy, taśmę 3M. Proszę, piękna, super. Polecam, naprawdę. No dobra. No i teraz tak, serwo, kanał pierwszy, czarnym od zewnętrznej. A to jeszcze nawet proszę, Spektrum podpowiada STR, czyli storing, steering, jak to tam po angielsku się odmawia, wymawia. A drugi regulator, czy THR, wchodzimy tym. No i teraz H, jak to zawsze w życiu bywa, musi być trudniej. Wtyczki. Wtyczki mają taki wypustek tutaj delikatny, więc trzeba ją delikatnie przyciąć. Pyk. Tak, żeby nie uszkodzić wtyczki. Nie każde odbiorniki mają takie specjalne rowki. Proszę bardzo, serwo już chodzi. Aha. Regulator ma to samo. A my tu nie mamy takiej prowadnicy. Dobrze. I regulator czarnym na zewnątrz. Minusikiem jest. No to co? Mamy prawie, prawie, prawie. Teraz pozostaje nam zamontowanie, właśnie osłonięcie naszej antenki, więc wykorzystamy jak się da, tak przejdzie. No ale przepraszam, źle to robię. Źle to robię, bo muszę najpierw przeciąć to od spodu. I Himoto odzyska energię, odzyska sterowalność, tą energię może nie, bo nic tutaj przecież silnikiem nie robiliśmy, ale odzyska sterowalność. Oczywiście też tutaj pospinamy trytytką ładnie kabelki, żeby się tu też nic nie pałętało.
Proszę. Operacja trwała chwilę. Wykorzystamy może baterię klienta tylko 4, pozostałe 4 będziemy mógł mieć sobie na zapas. Korzystamy z tej starej aparatury i zafundujemy do nowego Spektruma. Powiem Wam, że bardzo często wykorzystuję tę aparaturę właśnie w takich projektach. W projektach dla samochodów, często właśnie dla jakichś budowania replik rajdowych, rallycrossowych, do X-V-ek. Jaka jest zaleta? Palą się wszystkie czerwone, elegancko. Zaleta tej aparatury z mojego punktu widzenia takiego praktycznego może nie jest rozbudowana strasznie i nowocześnie nie wygląda. Nie, przepraszam. Nowocześnie wygląda. Tego nie powiem. Natomiast funkcje. Najfajniejsze funkcje, po pierwsze, mamy regulację mocy silnika. Coś, co w większości aparatur, zwłaszcza tych budżetowych, może nie występować. Ja zobaczę tej starej, nazwijmy to. Czy tu ma coś klient takiego? Proszę, ma. Haha, widzicie, więc nie, taka HSP nie taka najgorsza. Z tamtych czasów jeszcze, pamiętajmy. Tutaj mamy regulację 50, 75 do 100. Dodatkowo jeszcze pokrętełkiem możemy sobie ten gaz zmniejszać. ST, tak samo rate, też możemy siłę skrętu sobie regulować. Czasami serwo potrafi dalej pracować niż układ kierowniczy da radę, więc możemy sobie tutaj to wyregulować, żeby się serwo nie męczyło, zwłaszcza servo saver, żeby on w kółko nie pracował. Trymowanie no to klasyka, czyli jazda na wprost, żeby samochód jechał prosto, jak po puszczeniu układu kierownicy i tak samo po puszczeniu gazu, żeby samochód nie jechał, tylko stał sobie w miejscu. I dla osób, które lubią, że lewo to jest prawo, prawo to jest lewo, przód to jest tył, tył jest do przodu, tył... Jak mówię? Przód jest do tyłu, tył jest do przodu, to mogą sobie rewersy zmieniać. No i to najważniejsze funkcje. Aparatura trzykanałowa, w związku z tym mamy jeszcze jeden dodatkowy trzeci kanał z prądem, więc możemy na przykład sobie oświetlenie zamontować lub jakieś inne urządzenie, które będziemy akurat potrzebowali, na przykład nie wiem, w modelu trialowym. No i co, kochani? Gotowe, tak? Możemy teraz sprawdzić. Wszystko się ładnie zapaliło. W przypadku silnika szczotkowego tutaj widzę też HSP regulator, więc prawdopodobnie nie będzie konieczności parowania regulatora, czyli uczenia go, co to jest gaz, co to jest hamulec i co to jest wsteczny. Mimo wszystko dla bezpieczeństwa wezmę mój podnośnik, tak, fachowy podnośnik modelarski. <laughs> A nie, tak ciekawości, wiecie, co to jest? To jest taśma, folia, przepraszam, transportowa, tak łatwiej, ładniej to nazwać. Folia transportowa do naklejek. Do naklejek. No dobra, spinamy linka.
Włączamy. Pipu pum. Przywitał się. No i właśnie, już pierwsza funkcja do wykorzystania, czyli rewers. Ponieważ w prawo mamy w lewo, a w lewo mamy w prawo. Pyk. Przesuwamy. Jest lewo, prawo. Ok. Gaz. Jest do przodu. Wow. Wow. To jest tylko środkowy silnik. A jaka jest moc? I jeszcze na nimchu. I wsteczny też jest, więc wszystko elegancko działa. Tutaj w międzyczasie mi się też przypomniało i zauważyłem, że przewagą technologiczną Himoto HSP nad TT jest to, że oprócz tych wszystkich regulacji geometrii drążki, półosie, przepraszam, napędowe są stalowe. Kubki też są stalowe. W Tamii mamy plastiki. Więc z jednej strony myślę, że tak faktycznie można by pokombinować, że Himoto czy HSP jest fajniejszą konstrukcją. A mu mnie nie urzekła. Mnie nie urzekła głównie też z powodu, że ja byłem zawsze zakochany w tamijowskich konstrukcjach, karoseriach i te są cudowne i tego będę zawsze bronił, że <laughs> lepiej czasami wyglądać, a niekoniecznie jeździć. Natomiast myślę, że w jeżdżeniu są naprawdę samochody do siebie bardzo podobne, bo w większości przypadków, no co, nie korzystamy z tych regulacji za bardzo, przynajmniej większość mówi tak, nie mówię, że każdy, ale większość nie korzysta z tych wszystkich regulacji, po prostu tak jak jest zbudowany, tak jak jest złożony, ta geometria ustawiona, to tak się tym wtedy bawimy. Więc myślę, że jak ktoś by się przejechał TT-ką i przejechał się Himoto, to jakichś większych, strasznych różnic nie będzie, ale na pewno w wyglądzie będzie. W wyglądzie będzie, więc pamiętajcie też, taka rada, po spotkaniu właśnie, po rozmowie też z klientem i udał się kiedyś do innego sklepu, gdzie sprzedano mu karoserię tamijowską. Ja mówiłem zawsze, że te koła wtedy będą seryjnie. Wszystko przy założeniu, że seryjnie, koła będą wystawać. No pan sprzedawca tam się uparł, że nie. Po czym klient przyjechał do nas ładnym lancerem na oklejenie, na lakierowanie, no i niestety wszystko koła wystawały. Więc pamiętajcie, że karoserie tamijowskie szerokości 190 mm w 99% nie będą pasowały na seryjne podwozie Himoto, które ma 200 mm szerokości i jeśli nie będziemy się bawili w jakiś sposób offsetem kół, innymi felgami, to myślę, że trochę nieelegancko to wszystko będzie wyglądało. No ale nasz samochód przestaje działać, trochę już mu się odechciało. Za długo stał, czy... A, bo to już tam lampka mryga od, przepraszam, aparatury.
No, na razie się wszystkie palą. Pyk. Koniec. Wchodzi, skręca, jedzie do przodu, do tyłu. O własnych siłach, proszę. Wszystko elegancko działa. Zobaczymy jeszcze teraz, jak przykryjemy karoserię BMW, czy nam antenka nie będzie tutaj przeszkadzała, ale pewnie się ładnie schowa. A, słupki są z przodu, zawsze też o tym zapominam. Tamiya ma bliżej środka słupki. Himoto zawsze miało tak bardziej skrajnie. No i proszę. BMW. Nie pytajcie, ściągnę mam. M5. BMW M5 na złotych felgach od Subaru z podwoziem Himoto czy HSP. W sumie nie wiem do końca, co to jest, bo oznaczenia HSP, Himoto, ale to jest jedna rodzina, więc wszystko ze sobą tam będzie grało, pasowało. Zrobione, ale z najnowocześniejszą aparaturą Spektrum STX3. Jedziemy w trasę, oddajemy klientowi i będzie się bawił. Hej!